Cześć, witajcie. W tym filmie może być inny dźwięk troszkę. Mogą się pojawić jakieś tam akcje, sytuacje z dźwiękiem, ponieważ testuję pierwszy raz w życiu w ogóle. Używam tych mikrofonów, które dzisiaj używam. Jest taki mikrofonik w ogóle na magnesie, sobie go tam zamocowałem do bluzy i to taka sympatyczna rzecz jest. Powiem Wam szczerze, że nie trzeba się przejmować, tylko na magnesiku pyk, no od spodu jest magnes, nie? Tak wymyśliłem, nie wiem, czy to do tego było, ale były magnesy. Mikrofony KTFO Star 100. Nie ma zbyt dużo filmów w sieci o tych mikrofonach, być może to jest nowość. No ale marka odezwała się do mnie i chcieli, żebym to przetestował. To się zgodziłem. No, fajny pomysł, fajna, ciekawa opcja. I jak se potestuję, to nakręcę Wam jakiś film, bo jest to dość tania opcja. Myślę, że dla każdego, kto tworzy jakieś treści, a chce mieć dźwięk ogarnięty na wysokim poziomie. No, trzeba przyznać, że tutaj, bo już przesłuchiwałem, jak to brzmi, dźwięk jest naprawdę na fajnym, wysokim poziomie. I bardzo ciekawe opcje te mikrofony nam dają. Ale dzisiaj rozmawiamy sobie o skrzynkach Keter ProGear 2.0, ponieważ pojawiła się właśnie na rynku szufladka podwójna. Keter w tym roku no nie odpuszcza, atakuje konkretnie. Na początku weszły nam skrzyneczki Keter Roc, czyli ten ProGear 2.0 z wózeczkiem odpinanym, czyli możemy dowolną skrzynię, ale XL-kę tej wielkości dopinać do wózka, co pokażemy za chwilę. Mało tego, w systemie pojawiły się nam szuflady. Pojawiły się nam szuflada potrójna, czyli dwie małe, jedna większa, taka dokładnie. To macie omówione w innym filmie, można sobie tam powrócić. Jest playlista tworzona tych keterów na bieżąco, więc można tam sobie kiedyś przy kawce siąść i pooglądać, jak tam Kuba opowiada o keterach. Bardzo fajny system w ogóle. Oraz pojawiła się nam szuflada podwójna i dzisiaj o niej trochę poopowiadamy, chociaż te informacje są bardzo podobne, to przypomnimy po prostu, bo być może ktoś nie oglądał poprzednich filmów, a może go to zachęci. Dobra, informacja też jest jeszcze jedna bardzo istotna, że nie każda skrzynia, która dzisiaj nazywa się Keter Roc, to jest wersja systemu 2.0. One po prostu wchodzą. Natomiast nie wszystkie jeszcze są. Na przykład kosz, tutaj są kosze.
Zazbroiłem sobie warsztat w ketery i z taką przyjemnością i radością <laughs> korzystam sobie z tych skrzyń narzędziowych na warsztacie i mam tam bardzo różne cuda pochowane, trochę rowerowego sprzętu, trochę narzędzi ręcznych, trochę maszyn różnego rodzaju małych, ale to jakby dzisiaj może niekoniecznie musimy omawiać. Jeszcze organizer jest skrzynią również systemu 1.0. Ona nie ma ciągle nie ma jeszcze mocowań z tyłu do ściany, więc musimy ją położyć na innej skrzynce, która te mocowania ma. Pamiętajmy, że poprawnie zamocowana skrzynia może w ten sposób będzie pozwalała jakby na niej postawić kolejne moduły, kolejne skrzynie. Oczywiście wąska walizka nie pozwoli nam postawić na tym ciężkiej skrzyni XL, to nie czarujmy się. Natomiast XL-ka już pozwoli, czyli spokojnie, jeżeli macie dużą XL-kę, to na tym jeszcze jedną postawicie. Nie pamiętam dokładnie wartości, ale chyba to było 70 kg. Być może w pierwszym filmie o Keter Roc te informacje się pojawiają. Dobra, moi drodzy, wracamy sobie do skrzyni. Jak już mówimy o tym zawieszaniu na ścianie, to ta skrzynia w zestawie nie ma wieszaków Fix and Go. Wieszaki albo wykorzystacie z XL-ek, które już macie, albo dokupicie je sobie osobno, jeżeli potrzebujecie. Jeżeli potrzebujecie. Te skrzynie bardzo fajnie się odnajdują na ścianie, ale również i na podłodze mogą stać i tam tych szufladek możemy używać z powodzeniem. Konstrukcja skrzyni jest nad wyraz stabilna, ona się w ogóle nie poddaje, nie wygina, więc czysto to cały czas pracuje. Mi się podoba zawieszona skrzynia na ścianie i gdybym kupował, a miałbym taką możliwość, pewnie te uchwyty chciałbym mieć ze skrzynią i chciałbym to odwieszać i korzystać bez schylania się z tych moich narzędzi. Tym bardziej, że mogę tu stworzyć z tego półkę i ten warsztat fajnie się nam zagospodaruje. Można to oczywiście na regale używać, ale zawieszone jest lepiej. Na regale się może przechylić, jeżeli otworzymy dwie szuflady, a zawieszone nie. Dobra, po tych informacji głupot można opowiadać do jutra. My potrzebujemy troszeczkę omówić te skrzynki dzisiaj, powtórzyć tych informacji. Szuflada ma blokadę, która pozwala ją zamknąć i to się nie otwiera. Ale to, że to się nie otwiera puste, nie oznacza, że nie otwiera się zamknięte, znaczy załadowane. Jak jest załadowane cięższymi narzędziami, no to ta szuflada wyjedzie po prostu przy jakimś szarpnięciu. Więc do transportu Musimy ją zabezpieczyć prętami. No i to jest całkowicie normalne. Keter ma taki system i on jest bardzo dobry. Trzeba przyznać, że to jest bardzo ciekawa rzecz, ciekawe rozwiązanie, fajna funkcjonalność. Dobra, szyny pracują bardzo czysto pomiędzy dnem a szufladą, szufladą a szufladą, szufladą a górą. Jest około 3 mm przerwy, więc nawet delikatnie obciążona, znaczy obwiśnięta, czyli mocno obciążona, obwiśnięta szuflada jeszcze pracuje czysto. Naprawdę jeszcze pracuje czysto. Nie zapakowałem narzędziami, które ja używam i chciałbym gdzieś tam, wiecie, używać, mieć, przewozić, transportować. Szuflady tak, żeby mi obcierała. Być może stalą napchamy tam aż tak mocno, że to będzie obcierało. Ja nie zaobserwowałem w tym momencie czegoś takiego. Troszkę wymiarów. Każda skrzynka z szufladami ma komplet przegród w zestawie. No tak, ma komplet przegród w zestawie. Keter pozwala podzielić te szuflady, te szerokie akurat na trzy części, to widzą. Natomiast pozwala również podzielić tę szufladę w tą stronę, ale już nie daje tej przegrody. Dla nich to jest komplet. Jeżeli chcemy to podzielić w poprzek, to z czegoś może być jakaś płyta z tworzywa, może być jakaś pleksa, może być sklejka, nawet blaszka jakaś może być grubsza, nie aluminiowa. Tworzymy tutaj przegrodę na wymiar, tak żeby to ciasno weszło. No i mamy, nie? Wymiary. Znaczy keter po prostu jest motywatorem, żeby się zająć takimi pracami dodatkowymi, warsztatowymi. 49,5 po skosie. Ale to taki pręcik czwórka. <laughs> Max. Szerokość szuflady 40,5. Głębokość 28,5. Ale szuflada tutaj, w tych bocznych częściach, w tych tu, ma głębokość, bo tutaj jest zagłębienie w środku, 31,5, czyli 3 setki narzędzia wpadają. Nalajcie. I jeżeli chcecie troszeczkę więcej o narzędziach w szufladach, to jest taki film. Trzeba tylko tam sobie przejść do niego. No i coś tam pokazuje, przykładowe narzędzia, które gdzieś tutaj miałem, popakowałem. Widać, jak to tam się odnajduje w tych szufladach, a odnajduje się całkiem spoko. Dobra, żebrowanie szuflady jeszcze pokażemy, chociaż to też już w którymś filmie było, no ale jakby nie było, film o szufladach. Tak to wygląda i te żebrowanka są spoko. One są na tyle fajnie wykonane, że usztywniają szufladę znacznie. Góra, bardzo istotna część w ogóle skrzynki, no dół też, bardzo sztywny, stabilny, z nóżkami, tak dalej, tak dalej.
Góra pozwala stawać na tej skrzyni w tych dwóch miejscach, po bokach. To jest stworzone, żeby se gościu stanął na tym. Pewnie ze 100 kg, 120 na tej skrzynce. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, tutaj nie stajemy na środku, na tym zagłębieniu. Mamy tutaj uchwyt, rączkę. To jest ciężka skrzynka, ona sama w sobie jest już ciężka. Natomiast jest uchwyt, żeby to gdzieś tam szarpnąć, wyciągnąć, zawiesić może na wózku, co pokażę zaraz i tak dalej. Są również miejsca, gdzie możemy dopinać połówkowe organizery. Czemu nie? Cyk. I tutaj ciężko, sensownie zapina się konektor stalowy z pręta 6 mm. No sympatyczne. Sympatyczne te ketery są. Całkowicie sympatyczne. Ok. Organizery możemy wpiąć dwa, a na to możemy wpiąć inny organizer, inną skrzynkę i to też jest w którymś filmie pokazane, którymś poprzednim albo dwa do tyłu. No i można fajnie z tym funkcjonować. Kolejna rzecz. Tył skrzyni. Z tyłu mamy miejsca do mocowania, znaczy zawieszania na tych uchwytach Fix and Go, na wieszakach Fix and Go. Występują różne wielkości tych wieszaków i teraz, jeżeli zostanie Wam wieszak z małej albo średniej skrzynki, możecie sobie zaryzykować, no wasza skrzynka, kupiliście sobie, wasza rzecz. Ja osobiście polecałbym do odpowiedniej wielkości skrzyni, odpowiedniej długości wieszak, ponieważ skrzynia powinna być podparta na całej długości. Taki system, taka technologia, takie wieszaki i to się sprawdza rewelacyjnie. Dzięki temu mogę tutaj spokojnie odłożyć kolejną skrzynię, która ma tam jakieś narzędzia. Myślę, że nie przesadzałbym jakoś strasznie, tam nie wiem, 200 kg bym na tym nie zawiesił, ale myślę, że te 70 kg chyba coś takiego gdzieś mi tam świta na wieszaku, na tych wieszakach spokojnie zawiesimy. Być może jest to inna wartość. W tym momencie nie pamiętam, a instrukcja mi się straciła od tych wieszaków. Instrukcja od tych wieszaków mi się straciła po prostu. Dobra, goście, którzy pracują z drewnem i lubią sobie tam DIY porobić, to mogą zrobić sami. A jak macie CNC, to już w ogóle jest bajka, bo sobie natniecie wieszaków, fajnie stworzycie jakiś dystans i możecie naprawdę fajnie te skrzynie zawiesić na warsztacie. A im stabilniej zamocowany wieszak, tym pewniej to będzie trzymało na warsztacie czy na samochodzie. Więc jakby to, że Nie ma tych wieszaków w tych skrzyniach, nie jest dużą przeszkodą dla ludzi, którzy mają możliwości, a ci, którzy nie mają, albo się im nie chce, zakupią do XL wieszaki po prostu osobno. Na siłę Keter tych wieszaków nam nie daje w zestawie. I takie mają podejście. No i pozostaje nam tylko to podejście szanować. Wózeczek. Wózeczek, szuflada podwójna, jako dolna skrzynia, bardzo mi się podoba. Ja bym na to wrzucił jeszcze jedną albo dwie szuflady i wyposażyłbym sobie to w narzędzia takie codzienne, ręczne, zresztą tak pracuję. Na to na górę jeszcze skrzynka albo kosz i macie naprawdę sympatyczny, ciekawy zestaw, który no raz, że funkcjonuje fajnie, wygodnie się to transportuje, a dwa, że po prostu daje nam dostęp jako szuflady, dostęp do każdego narzędzia z osobna, nie trzeba ściągać skrzyń, otwierać, grzebać tam, kopać i tak dalej. Bardzo fajny temat. Niesamowicie mi się podoba rozwiązanie Ketera, które pozwala po prostu wybrać, która skrzynia jest na dole na kołach i którą transportujemy jako wózek. <laughs> Natomiast na dzień dzisiejszy nie mamy platformy i o platformie na dzień dzisiejszy ani widu, ani słychu, bo jej po prostu w prospekciku nie ma. Nie ma też szuflady pojedynczej, dużej. Nie ma też szuflady poczwórnej. Poczwórnej. Cztery małe szufladki. Chociaż mogliby to produkować z powodzeniem, te cztery małe, to na dzień dzisiejszy dwie szuflady. Podwójna, potrójna. Pomysł od widza. Jeżeli komuś zależy na poczwórnej, to już se zrobisz, bo tam się to jakoś odpina, jeszcze nie wiem, nie patrzyłem. Zamienisz i zrobisz z dwóch takich na pewno jedną czwórkę i na pewno jedną dwójkę, więc możesz sobie te szufladki dowolnie poustawiać, pokonfigurować, a do tego na środku może być jeszcze potrójna szuflada, czyli będą trzy duże, a potem sześć małych i to jest bardzo fajna konfiguracja na narzędzia ręczne. Śrubokręty, szczypce, nożyczki, inne tam głupoty małe, małe, a potem większe gabaryty na dole. Ja tak korzystam, tak używam, taki mam sposób na zagospodarowanie skrzyń, jeżeli chodzi o szuflady. Myślę, że w tym filmie to jest wszystko. Poopowiadałem sobie jak zwykle. Czekam na Wasze komentarze. Jeśli w jakiś sposób macie poprzerabiane skrzynki, macie jakieś pomysły, macie jakieś odnośniki, przejdą te linki gdzieś tam w komentarzach. Piszcie śmiało pod filmem. Z mojej strony tyle. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!